Nie ma. To jest hierarchia. Tutaj coś się działo, to tu na pewno kamperów by nie było. A teraz uwaga, będzie hicior. Czy da się do Grecji kamperem na dziko?
Na Kefalonię płyniemy, jeszcze nas tam nie było. To co? To gdzie płyniemy?
No właśnie, gdzie my płyniemy, żabcia?
Na Kefalonię płyniemy, jeszcze nas tam nie było.
Niuńka weźmiemy ze sobą. Z drugiej strony cię wezmę.
Bi- bilety w tej z powrotem kosztowały sto osiemdziesiąt euro.
sto osiemdziesiąt euro. Naprawdę nasza jedna z najtańszych przepraw promowych.
No to zjeżdżamy. A tu takie autko zajęte.
Zajęte. I tu zajęte, i tam zajęte. Ruch trochę jest tutaj, nie?
Mhm.
Ruch trochę jest. No dobra.
O, takie fajowskie.
O, staruszek. Nie wiem, czy to Fiat, czy a Mercedes.
Mercedes, Mercedes to był Mercedes.
W sklepiku byliśmy, yy, bezcenne wszystkie artykuły, <laughs> więc nie wiemy, ile co kosztowało. Wino półtora litrowe, kefalońskie, pani mówi, że bardzo dobre, no wiadomo, sprzedaje, ale zobaczymy, ocenimy. Yy, pięć euro, czyli to wychodzi, yy, bo to półtora litrowe, tak w przeliczeniu na butelkę zero przecinek siedem, jakby sobie to policzyć, to wychodzi jakieś siedem pięćdziesiąt złotych. No to super, nie?
Będziemy dzisiaj próbować kefalońskiego, jeszcze nie piliśmy. Wow, po prostu szok. Szok.
Jak tam, żabcia, pierwsze wrażenie?
Tak.
<laughs>
Chyba ładniej niż na Sardynii, albo równie dobrze.
Pięknie, naprawdę.
You wanna know what's beginning of love? You look so high.
A, to Nie, tu jest... Nie, no to mus tu jest się po prostu zatrzymać. A tu jest, widzisz, droga do tego Assos z tym zameczkiem. No ale my jedziemy na razie tam na ten Myrtos. <gasps> Wow. Matko. Ja cię kręcę. Szok w ogóle to jest.
No, piękne miejsce.
Ja piękne. No po prostu jest. Ty zobacz, tam jest jakiś taki jakiś taki mureczek na tej wysepce, taki, taki coś tam, nie?
Coś tam jest wybudowane. Czekaj, zrobimy zbliżonko.
Ale woda.
No faktycznie coś tam wybudowali.
Ale wybrzeże.
No naprawdę, to pierwsze wrażenia to po prostu powalają. Przepięknie jest. Ludzi trochę jest. Trochę więcej niż myśleliśmy nawet. <laughs>
Idę tam dalej zobaczyć sobie jeszcze.
Raz, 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 próba mikrofonu.
Będzie, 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 będzie próba. <laughs> Wow. Tutaj fotkę muszę strzelić.
Gdzie też?
Tutaj fotkę muszę strzelić. Tutaj, tak widzisz?
Obowiązkowo.
Jeju.
Pięknie.
Panie, tu
Przyprawa tam. Się zgadzam. O, tu jest piękna. To jest ta miejscowość tam, którą filmowaliśmy.
Assos. Mhm.
Asos. To jest Asos, tak?
Assos, tak.
Babcia.
To jest Assos, ale to jest inne, nie to tureckie Assos. <laughs> To jest kef, kef, kefalońskie Assos.
Babcia mówi, to tak to właśnie jest. Kefalo. No i pięknie.
Przepięknie tu jest.
Nie, a ta nasza plaża, no nie wiem, gdzieś tam, gdzieś tam, tam, tutaj, nie?
Nie wiem, jedziemy gdzieś tam, ta Myrtos. Ta najpiękniejsza, no jedziemy, no. Tamte klify, tamte klify, zobacz, też takie są po prostu, wow.
Mam nadzieję, że się tam zmieścimy na niej, no. Ale ta woda jest naprawdę cudna. Tutaj w ogóle, o, ona idzie tutaj takim,
Takim, no,
tak, o, tak, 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 tak.
taki zrobiła taki szal. Szal taki, s, s, no.
Taki szal. Pięknie. No dobra, jedziemy, bo musimy tam sobie po prostu tą jeszcze ogarnąć tą miejscóweczkę.
Cudownie, cudownie jest, cudownie. Ja nie wiem, czy my tak szybko dojedziemy, tak jak na Sardynii. Mieliśmy chwilę jechać, a potem się okazało, że widoki były takie piękne, że
Tak, tutaj też jest plaża, ale tak z dojściem do niej kłopot pewno, bo pusto.
no ona widokowo jest, tak, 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 no. I z tej strony cudnie. Takie klify są do tego Assos.
Ja mam mikrofon.
O, kamperek stoi, widzisz? Taki zwykły nawet tu wjechał.
Na dole, no jest. Ty, a to nie jest ta właśnie ta plaża? My nie będziemy tu jechać właśnie?
Nie mam pojęcia, może tak.
To jest chyba ta Myrtos. Ależ piękna jest.
Ale jest miejsce, jest jeden, drugi. Jakiś tam wyjechał.
To jest chyba ta plaża właśnie. Dobra, będziemy jechać, zobaczymy. Na razie z góry.
No dobra, to jedźmy, no bo tu jest...
No jedźmy, jedźmy, tak.
Jeden kamper namiot. Ta woda nie jest przezroczysta, ona jest mętna. Ale to jest właśnie jej zaleta. Dlatego jest taka piękna, bo jest mętna. Ale ta mętność jej jest fajna. Może się nie posnurkuje tak, żeby widzieć, ale w tej wodzie jest tak cudownie. Człowiek się czuje po prostu jakby e, takie jaśniutkie to jest, tak jak w basenach jest po prostu. O, tak bym to porównał.
To nawet ja się nie boję. No.
Tak, tak. <laughs>
Wow. Idziemy tam.
No zjazd jest fajny. Super zjazd. Zjazd jest pierwsza klasa. Pięknie.
O.
Trochę mniej ludzi jest, faktycznie. O!
Jest mniej ludzi niż na Katsiki, zdecydowanie.
Więc to jest fajne. Tak, jest mniej ludzi, bo jest już teraz południe w zasadzie. Wszyscy już tam.
Tu są mniejsze fale, nie?
No jedź, jedź, jedź,
No też jest jeszcze sporo, jeszcze sporo, ale idziemy coś szukać. Tu jest znak no camping, ale teraz rozmawialiśmy z takimi Polakami, to oni znieśli ten zakaz.
No tak oni twierdzą, a co jak to tam jest, to ja nie wiem, nie?
Kampery stoją, idziemy.
Znowu jest tłok.
My tam do tych,
Jest gdzie zawrócić, jest gdzie wszystko.
do, do tych kamperków tam jedziemy. Kilka stoi. Kilka sztuków. No i czekamy na miejsce.
Dziewczyna miejsce już tutaj coś ten. Tylko.
Tak, stwierdziliśmy, że mogliśmy
Tak.
jechać gdzieś sobie indziej.
To jest y, syndrom nowicjusza, bo my zawsze po sezonie, a tu w zasadzie jest tak w sezonie, więc się pchamy, jedziemy. A tak naprawdę mogliśmy sobie pojechać gdzieś indziej, zrobić sobie obiadek, posiedzieć fajnie, tu przyjechać sobie siedemnasta, osiemnasta, już by były miejsca normalnie, spokój, fajnie. Nie? To my się tutaj pchamy, nie? Ale jak już się pchamy, no to już dobra, no to, to już się pchamy, no, no co zrobisz, jak nic nie zrobisz, tak.
Dobra, już się pchamy. Wymiana jest dosyć spora tych samochodów. Wjeżdżają, wyjeżdżają, więc będziemy czekać, aż coś wyjedzie.
Ty, tu jest miejsce.
Kamperki stoją.
Poczekamy, zobaczymy, pożyje.
Grecki, włoski. Tak, stoimy w cieniu, czekamy na miejsce.
Tutaj się ich przyjudzą.
Ci tutaj się zbierają, nie jadą? A. O, akurat wyjechali. No to my zostajemy.
Idealnie.
Już nas chcieli tutaj jedni, ale się zapytali ładnie.
Podsiądź, podsiądź, ale tu nie ma.
Podsiąść. <laughs>
To jest hierarchia.
Mamy miejsce, szybko poszło.
Proszę bardzo. I to jeszcze takie, jakbyśmy mieć chcieli. Czekaj, to ja sobie jeszcze tak muszę bardziej.
O, National Geographic, Iron Man cztery na cztery?
Ty, ale tu się jeszcze... Żabcia mówi, że nie jesteśmy w cieniu, ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma.
No dobra, wszyscy pojadą, to się przestawimy.
I w sumie mamy fajne miejsce. <laughs> Aż jestem po prostu wow. I żabuś zobaczyć, czy ja tam mogę dalej się cofnąć jeszcze, co?
Już.
Bo tak tu...
No. Dojechaliśmy. Pięknie jest.
No i do tej plaży Myrtos w końcu jednak się dowlekliśmy. No i tak już jak Batka mówiła, zostaliśmy tak, akurat miejscówka nam się trafiła też taka fajna. Przy samej plaży, przy kamperkach. Potem się tam wieczorkiem przestawimy, jak nam się będzie chciało, bo wieczorem wiadomo, że e, ludzie się rozjadą tymi osobówkami. Miejsce piękne, fajne i w sumie nie jest takie zatłoczone. Nie jest źle. Tutaj jest ogólnie e, Dużo cienia też, tylko trzeba by się przeparkować.
Tam się przeparkujemy, tam będzie więcej cienia, nie patrzałeś?
Tak, tak, ale to tam do południa faktycznie, żeby z rana nie było, e, tak nie prażyło, to tam się przeparkujemy. Może zobaczymy, nie? Jak to będzie tam wieczorkiem wyglądało. Przyjemnie. Jest trochę przestrzeni, nie to, że jak ludzie jak śledzie po prostu na sobie leżą. Dojazd do tej plaży Myrtos jest bardzo fajny, tak chill oucik, luzik w ogóle. Ona jest nisko położona, ale jest naprawdę fajny dojazd asfaltóweczką, przyjemnie.
Parking jest za free.
Parking jest za free i inf-, info takie, że to jest nasza pierwsza plaża w Grecji na dziko po tym zakazie, który jak się wydaje jest martwym przepisem. I dobrze, no bo tu stoją też kamperki. Ciach, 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 ciach. Jakby tutaj coś się działo, to tu na pewno kamperów by nie było. To razem z nami jest raz, dwa, trzy, cztery kampery. Może coś jeszcze tam na wieczór przyjedzie, bo to takie popularne miejsce jest. Także wydaje mi się, że faktycznie ten przepis taki, e, który Grecy wprowadzili, to chyba tak sobie zdali sprawę, że sobie w kolano sami strzelili i go nie egzekwują. Czyli on pewno jest, bo aż tak nie wnikałem, czy go zlikwidowali, czy on po prostu jest martwy, ale jakby nie było, nie jest egzekwowany, bo jednak kamperów przyjeżdża dużo, my dużo środków zostawiamy, nawet na dziko, paliwo, sklepy, tawerny, et cetera, wina, alkohol, wszystko to przecież po sezonie, który tutaj, e, dla kamperów to spokojnie do listopada trwa, a niektórzy tutaj nawet na zimę przyjeżdżają, więc to, to wszystko może tutaj funkcjonować jakoś też i lepiej na pewno funkcjonuje dzięki Van Lifersom też. No i tak jak właśnie o Hiszpania, Portugalia też mieli taki etap z tym takim mocnym zakazem, z którego się wycofali. Tak się też wydaje, że jest tutaj. No my zostajemy i jestem pewien, że będzie ok. A, mikrofon się pojawił. No nie mam gdzie go przyczepić, no. No to tutaj go machnąłem. Ale jest. Mam nadzieję, będzie mnie lepiej słychać. O, proszę. A tak sobie umilamy wieczorki. Lubimy Scrabble. No to sobie skrablujemy. Niestety sromotnie przegrywam w tej chwili, więc no, zobaczę. Może się jeszcze odkuję. <laughs> A wieczorek przyjemny. Pusto. Pusto. Jak to ładnie brzmi. A jeszcze ładnie wygląda. A z rana taka atrakcja. Kuski przyszły. One tutaj po takich pionowych skałach, które są przy plaży, chodzą. Rodzinka taka. Ładne te kozy.
I dzionek też ładny. Super. No i nastał ranek. Dzień pierwszy na dziko w Grecji. I spokój był. O, Niuniek się wydziera, bo te kozy widzi tutaj, co po tych skałach chodzą. No i fajnie, spokojną nockę mieliśmy, nikt nam nie przeszkadzał, nikogo tutaj nie było. Oprócz nas jeszcze tam o dwa kamperki, sami na plaży. Spokój. Nic się nie dzieje w Grecji. Zobaczymy dalej, ale myślę, że dalej będzie tak samo. A i Niuniek to jest po prostu no, no terrier, no. Żadnemu dzikiemu stworzeniowi, stworzeniu nie przepuści. Ładny ranek. Niuniek, co ty się tak wydzierasz? Co? Mir zakłócasz. Spokój. Co ty robisz? No, kozy były, ja wiem. Osy są, o, możesz se poganiać, bo też ganiam. A my kawunie. Kawuśka z rana jak śmietana musi być, więc pijemy kawunię.
Sobie stoimy, teraz kamperek przyjechał, Szwajcarzy. Jeszcze jest pusta, trzeba zrobić ujęcie. Słoneczko już wychodzi. Piękna jest ta woda i też są duże fale, jak na Katsiki. I zobaczcie, jaki mamy tutaj widoczek. Marzenie. Jeszcze pustawo. Bajka.
Na plażyczkę, na miejscóweczkę wjeżdża wszechtaborecik. O, pięknie. A to znaczy, że jest chillaucik i luzik. I się byczymy.
A teraz uwaga, będzie hicior. Co to jest? To jest nasza markiza z kampera, którą sami zrobiliśmy. Ona jest na kampera. Na plażę pierwszy raz ją tutaj e, spróbowaliśmy. Ja tutaj mam takie e, powszywane zwykłe korki do wina. I tam na kamperze mam taką wsówkę, że sobie zapinam. No i reszta wygląda tak, że normalnie, tylko że odwrotnie, o, w tą stronę, jakby ten daszek idzie w tą stronę. Ale pomyśleliśmy sobie z Batką, no czemu nie spróbować tego na plaży? I proszę bardzo, jaki piękny cień nam daje. No po prostu rewelacja. Dobrze, że nie mamy markizy na stałe, bo w naszym przypadku markiza na stałe i tak by się nie sprawdzała, bo tak, markizę na stałe to można mieć w miejscach, gdzie e, można stawać kamperem, czyli przeważnie na kempingach, na których my nie stoimy, a jak stoimy na dzikusa, to markizy przeważnie w dziewięciu na dziesięciu przypadkach rozstawić też nie można. Więc ona nam się naprawdę przydała chyba przez te trzy i pół roku dwa razy, Batko, nie? No ale teraz odkryliśmy, że ona się idealnie na plaży jako cień nadaje. Super. A gdybyśmy ją mieli na stałe na aucie, o, tam u góry ja mam taką, o, a co to jest? Tam jest taka, takie C mam zrobione, szynę taką i ją sobie tam wsuwam, ale mówię dwa razy przez te trzy i pół roku myśmy jej użyli. Więc okazuje się, że ma też świetne, nawet fajniejsze zastosowanie dla nas. A słoneczko dzisiaj, no, operuje na maksa, naprawdę. I proszę bardzo, Niuniek zadowolony, my zadowoleni. Nie przestawiamy tego parasola, bo to upierdliwe. I elegancko. I mamy cień.
A kto tu dostanie melonika?
Proszę bardzo.
Mm.
Możesz wstać.
Niam, niam. Dobry, nie?
Trzeba go zjeść już.
Tak?
A co my tu pompujemy?
No, na pewno nie pompon. <laughs> Grilliczka sobie robimy na plażyczki. Na plażyczce.
Odpoczywa.
Ja dołek sobie wykopał i mu chłodno, przyjemnie.
Ten się zjadł. No i można tutaj z psami. To jest fajniejsze troszeczkę niż na Sardynii, nie?
No w każdym razie zakazu nie było z psami, więc nie ma.
Zakazu nie było, więc fajnie tak.
Taki klimacik mamy. Tutaj nasze plażowe obozowisko. Proszę bardzo. Żabucia, żabusia się chilloutuje. Cień jest.
Czekam.
No jakieś chmureczki przyszły, ale cień jest fajny.
Czekam na mięso.
Czeka na mięsko, bo tutaj mięseczko wjechało do grilla. Proszę bardzo, kurczaczek, zmarnowany kurczaczek.
Się zmarynowało całą noc.
Pięknie sobie obozujemy tu.
W przyprawach marokańskich.
Tak. I żeby nie było, o, tam jest pan, co tutaj pilnuje porządku. I my byliśmy się zapytać, czy można sobie grillka zrobić. Można. Oczywiście nie tam, gdzie są ludzie, nie? Tylko tutaj bardziej troszkę na uboczu. Więc sobie skwapliwie wykorzystaliśmy tą możliwość i sobie grillujemy. Tak się urządziliśmy. Fajnie. Pogoda piękna. Fajnie, bo teraz tak chmureczki zaszły, ale jest tak z dwadzieścia sześć siedem stopni. No pięknie. Ta woda jest cudowna. Dzisiaj jest troszeczkę luźniej, jak przyjechaliśmy, bo jest sobota. Wczoraj był piątek, ostatni dzień takiego turnusu, co się zmieniają. A teraz sobota, czyli już ci z turnusu pojechali, a nowi, no bo to już jest któryś tam piąty czy szósty września, no to już coraz mniej osób przyjeżdża wtedy. Także jest większy spokój, większy luz, auta się tak nie pchają na plażę. Jest tak akurat, naprawdę przyjemnie bardzo. O, Niuniuś ma cień, nasz Niuniuniek dołek sobie wykopał.
Ale on może być na tej plaży.
Tak, i może być na plaży, bo on...
Bo na Sardynii to różnie było, nie?
Tak, a tutaj nie ma zakazu. Nie ma zakazu, znaczy się można. Zresztą tutaj ludzie są z psami. Dołeczek sobie Niuniek wykopał. Nie, Niuniuś? Mordo kochana. No, ty przecież nasz intelektualisto wspaniały. Piękny dołeczek sobie wykopałeś. Piękny. Po prostu. No i spokój.
Dobra, żeby nam się mięso nie spaliło.
No dobra, pilnuję. Pięknie pachnie. A grillka zrobiłem sam. Pospawałem, zrobiłem, bo zawsze te wszystkie grille to tyle składania. A ten po prostu taka walizeczka się z niego robi. Tak sobie wymyśliłem. Mało miejsca zajmuje, łatwo się i szybko go składa, rozkłada.
A inne grille są duże, nie?
Nóżeczki osobno. Co?
Duże są inne grille.
A inne są dla nas za duże. Za dużo roboty, śrubek, wszystkiego. Tutaj parę ruchów i poskładane i walizka z tego jest po prostu.
Czy da się do Grecji kamperem na dziko? Po nowelizacji ustawy z drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego okazuje się, że da się. Link do ustawy znajdziecie w opisie.